Siemano widzowie, dzisiaj gramy yy, znowu w ucieczkę z więzienia, ale tym razem na ciężkim. Na ciężkim poziomie zagramy, więc po prostu grajmy. Prawda? Przejdźmy. Widzę, że od razu tutaj mamy gościa cool. Gość cool. Więc idziemy tutaj sobie, ja idę sobie tu. Hopa, lala. I wyważamy drzwi. Hop. Dobra, no dobra, idziemy tędy. O, od razu mamy laserki. Więc od razu trudniej jest. Więc to, widzowie, będzie dosyć trudne obby. Oczywiście, widzowie, zachęcam do subskrypcji kanału, bo no warto, warto. Yy, bo filmy są codziennie. Yy, a ja teraz idę sobie tu. Nie no! Oj, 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 miny. Da, klucz. Tutaj trzeba iść po klucz. Biorę kluczyk. Na pewno to jest o wiele trudniejsze obby. No, otwórz się. Dobra. Trudniejsze jest na pewno na tym ciężkim poziomie. To widać. Boję się, że też ten cool gość może być trudny i tego się najbardziej boję, że oni będą właśnie... Dobra. Mamy włączone to, więc teraz nie będzie problemu w ucieczce. Ale i tak jest dosyć szybki. Jest szybki. Dobra. Idziemy dalej tutaj, hop. O nie, laser. Dobra, no to mamy, e, przeszliśmy teraz ten tutaj. E, ale idźmy dalej. What? Ale ten kibel jest zabezpieczony.
Dobra. Tam musimy iść po łopatę. Hop, dobra, tędy przejdę. Biorę łopatę i idziemy wykopać. Dobra, to nie było takie ciężkie. Ale schodzimy na dół sobie. Jesteśmy na dole. O, tutaj też skoki trudne. Co? Co to są za liny? Co ja mam tu zrobić? Co ja mam tu zrobić? Co jest? No, co? Co ja mam tu zrobić niby? Co tam? U, chwyciłem się. Dobra. I chwyciłem się i skok. Dobra. E, ogarnąłem. Idziemy teraz tutaj. W ogóle inaczej to obby wygląda i jest o wiele trudniejsze. Więc widzowie, muszę uważać, bo jest, jest w tym moc. Dobra, lecę, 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 lecę. Dobra. Dobra. Przeszłam to. Hop, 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 widzowie, dobra. Idziemy dalej. What? Spada głaz! Przeszedł. Co jest? Przecież, przecież ja go uniknąłem. Ta, widzowie, biegniemy. Biegiem. Dobra, i teraz tu. Dobra, widzowie, bardzo dobrze mi idzie. Na razie. Więc wchodzę tutaj. O nie, dziad. Dziad ten, dziad. Zostałem złapany, ale teraz będzie można przejść tam.
Hop. Haha. Dobra, ale ja bym się nie śmiał, bo nie wiem, co tu może mnie jeszcze spotkać. A jeśli nie oglądaliście ostatniego filmu, na przykład kosmitów lub policjanta, to oglądnijcie naprawdę, bo też się tam działo. Yy, co tu mam? Nie wiem, ja mam tu wejść? A, mam chyba po tym łańcuchu się wspiąć. Dobra. No to nie ma takiej fajnej windy, jak tam miałem. Dobra. Co tu mamy? Kafeteria, security. Dobra. Idzie, idziemy tu. Co to jest? Jakiś inny, jakiś jump. Czekaj, czy będę inaczej bekał. I to ma być trudniejsze przeskakiwanie tych rzeczy? No. Co jest? No. Nie mogę tam doskoczyć. O Boże, chyba wiem, co muszę tutaj zrobić. Hop i stąd. Tak. Tak samo tu pewnie. Wolę. Tak. No. Muszę tutaj wejść, widzowie. I hop tu. To jest trudne. To jest trudne. Dobra, te skoki nie są łatwe. Dzięki. Hop. Dobra, przeskakuję. Teraz tutaj mam skoczyć i ja temu nie ufam, więc wolę skoczyć sobie na barierkę i dopiero stąd tu. Też w tym... Nie! Co to jest? Co to jest? Hop. Jak ja tu nie dolecę? Dobra, doleciałem na szczęście. No nie doleciałbym raczej. Dobra, tutaj hop. Ale to jest mega trudne. Nie, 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 proszę, nie zaczynaj od początku. Nie, nie. Dobra, widzowie, widzimy się, jak będę w tym samym miejscu. Uff, dobra, widzowie, jestem znowu w tym samym miejscu i skaczę. Przeskoczyłam to! Znowu skocz! Nie! Nie, widzowie! Ach.
Uff, jestem znowu w tym samym miejscu, gdzie to pokonało mnie. Tego teraz mnie nie pokona. Uff, ostatni skok. Czy to wyjdzie mi? Jest! Widzowie, dałem radę. Nie, ja muszę to przetransportować? Ile musiałem umierać? Pewnie nie zobaczyliście tych śmierci. Ale powiem wam tak. Umarłem dziesięć razy. dziesięć razy. dziesięć razy. I tego też nie umiem przejść. A, drabina może dotykać min. Okej, no to, to, to jest łatwe. Po prostu dam radę. Teraz wejdę i hop, dobra. Idę dalej. Biorę klucz i z tobą walczę. Najwyraźniej, jak on ma. Najwyraźniej klucz nie jest zbyt mocny. Co tutaj mamy? Okej, znowu to tylko z laserem. Dobra, idziemy szybko, szybko, szybko. To jest naprawdę mocne. Hop, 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 hop. Tędy. Hop. Czemu tutaj jest tyle tych min? Min jest tyle, widzowie. Lajkujcie oczywiście, lajkujcie. Bo y, ciężko jest naprawdę. Nie, nie podchodź do mnie, nie podchodź do mnie. Lepiej się do mnie nie zbliżaj. Ja ci nie pozwalam się do mnie zbliżyć. Lasery. Okej. Okej. Nie! Nie! Co ja zrobiłem? Nie, widzowie, dobra, szybko to odrabiam, bo co ja zrobiłem? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? A, to jest gotowe. Co ja zrobiłem? Nie, widzowie.
Dobra, wkraczam na tą kładkę. Wkraczam na tą kładkę. Jest. Trzy, no, skoczę! Nie, nie! Widzowie! To jest tak mocny skok. Dobra, widzimy się po prostu tam. Jak będę. Dobra, widzowie. Jestem już w miejscu, które mnie zabiło. Aaaa! Nie da się tam doskoczyć! Widzowie, jakim cudem ja to przejdę niby? Dobra, znowu się tam widzimy. Tak, widzowie. Czy przez to da się przeskoczyć? Nie. Czyli musimy tamto odkręcić. A że tamtego po prostu nie umiem. O! Jakim cudem? Muszę tam przejść. Widzowie! Muszę tam przejść. Nie pokona mnie rura. Nie, no dobra. Widzimy się, jak to przejdę, widzowie. Jest, widzowie! Doskoczyłem! Jest! Jest! Widzowie! Jest! Jest! Mam! Mamy to! Mamy to, widzowie! Mamy to! Jest! Nie no. Jak zwykle muszę spaść w najgorszym momencie. Ale widzowie, nareszcie, nareszcie, tyle. Dobra, widzimy się, jak tam wejdę. Chyba że nie będzie trzeba to... Ale su... Po prostu nie, nie umiem tam wskoczyć. Dobra. Dobra. I możemy przejść, widzowie. Tak, tak, widzu, możemy przejść. Możemy przejść, ale uważajmy. Uważajmy i tak w tym oto obby, bo hmm, może być nieciekawie. Przeskoczyłam tu. Idę tędy. Jestem na levelu siedemnastym. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop! Jest! Za pierwszym razem! A ostatnim razem, kiedy byłem na levelu łatwym, to to przeszłam za jakimś dwudziestym.
Uff. A, idziemy dalej. To nie było wcale takie trudne. O, o. Walka z nim. Szybko, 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 szybko. Bierz, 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 bierz. Gdzie? Oj, kto? Ktoś się chyba tu nam zbugował. Strzelać w niego! Strzelaj! Strzelaj! Strzelaj, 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 strzelaj! Ha, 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 ha! Strzelaj, strzelaj, strzelaj! O, ale bambik z siebie, wiesz. Dobra, widzowie. To było dosyć łatwe. Tego teraz idę tu. I zjeżdżam! Uuu! Ale zjechałem. Okej. Dobra. Idę teraz na górę. I idę tędy. Jakieś, jakieś mocniejsze laserki. Dużo mocniejsze laserki. Dużo mocniejsze laserki, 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 dużo mocniejsze. Uuu! Nie! Jest! Dobra. U, tego nie było wcześniej. A, było. Dobra, nieważne. Yy, co tu mam? My? Dobra, dla bezpieczeństwa biorę jeszcze to. Idę tu. I stawiam. Dobra, nawet stabilne. Biorę jeszcze to. Idę tędy. I stawiam tu. Nie, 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 zepsuło mi się, nie, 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 zepsuło mi się. Dobra, idę. E, rentgen. No i muszę wszystko od nowa? Mhm, dobra, muszę wszystko od nowa. Dobra, zrobimy to dla widza.
Bo trzeba to wygrać, prawda? Trzeba przejść to. Tutaj stawiam, stawiam, jest. Dobra. I hop! Jesteśmy. Dzień dobry. Dzień dobry, panie strażniku. Panie strażniku, będzie pan pokonany. Będzie pan pokonany, pokonany, pokonany. Panie strażniku, pan jest jakiś słaby. Ej, on był słabszy niż ostatnio, naprawdę, widzowie. Słabszy. To ja idę tu, wsiadam do furki. I jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Tam jest helikopter na górze. Dobra. Patrzcie go, jakiego robię drifta i parkujemy. Patrzcie, musimy zatankować. No to się robi tak, patrz. No. I pięknie zaparkowane. Dobra. Ej, panie! Panie, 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 panie! Jak ja mam się tam dostać? Nie wiem. A, tutaj coś jest na górze. Okej. Cześć. Cześć. Jestem tu. Biorę rzeczy, by się tam dostać. Dobra, drabina wystarczy. Drabina. Drabina, drabina. Wchodzę tędy. Nie no, nie, nie. Dobra, jestem, widzowie. Y, tutaj teraz idę, idę, idę. Idziemy tutaj. Y, jesteśmy, widzowie. Jesteśmy tu. Dotarliśmy. Już możemy odlatywać, widzowie. A tam było więzienie. Niech lećmy, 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 lećmy. Tak, widzowie, tak właśnie uciekliśmy z więzienia na trybie hardcore. Dziękuję. W porządku. Dziękuję wszystkim widzom za oglądanie i yy, pamiętajcie, obejrzcie wszystkie te filmy. Dobrze? Obejrzcie je, bo naprawdę warto. A jak obejrzycie je, to będę wdzięczny. Zostawcie subika, łapkę w górę. Ja lecę w kosmos, by w kolejnym odcinku z tej serii przejść kosmitów na trybie hard. Pa, pa!